Maja Ostaszewska w żałobie. Opublikowała ostatnie zdjęcie i kilka słów, które poruszają do głębi. Maja Ostaszewska w żałobie. Smutno po jej publikacji w mediach społecznościowych. Pożegnała wybitną kobietę. Maja Ostaszewska, kariera. Maja Ostaszewska to polska aktorka, która występuje na deskach teatru oraz w filmach i serialach. Popularność przyniosły jej role w takich tytułach jak Na dobre i na złe, Przepis na życie, czy Ile waży koń trojański. Aktorka zagrała również w takich produkcjach jak Katyń, Nieznajomi, Body, Ciało czy seria Pitbull Patryka Vegi. Od dwutysięcznego roku Maja Ostaszewska występuje w Teatrze Narodowym. Jest jedną z najbardziej utalentowanych artystek w Polsce, a jej role zdobyły uznanie krytyków, ale przede wszystkim publiczności. Maja Ostaszewska, rodzina. Aktorka była w kilkuletnim związku z reżyserem Łukaszem Barczykiem. W dwa tysiące piątym roku związała się z Michałem Englertem, synem Marty Lipińskiej i Macieja Englerta. Dwa lata później urodził im się syn Franciszek, a w dwa tysiące dziewiątym roku córka Janina. Ostaszewska wychowywała się w rodzinie, gdzie praktykowano buddyzm. Artystka jest wegetarianką, aktywnie wspiera wiele działań charytatywnych i społecznych. Na co dzień chroni swojej prywatności i rzadko publikuje zdjęcia z bliskimi. Maja Ostaszewska przekazała smutne wieści o odejściu bliskiej jej osoby. Maja Ostaszewska w żałobie. Maja Ostaszewska, podobnie jak cały polski show biznes w żałobie. Jadwiga Jankowska-Cieślak nie żyje. Jadzia, wybitna aktorka, piękna osoba, napisała Ostaszewska. Opublikowała zdjęcie, jakie zrobiła wybitnej aktorce podczas wspólnej trasy. O śmierci aktorki poinformowała także agencja artystyczna Malawski, która napisała o tym na Facebooku. Szanowni Państwo, z ogromnym żalem i smutkiem informujemy, że odeszła Jadwiga Jankowska-Cieślak. Wielka, wybitna aktorka i wspaniały człowiek. Nasza współpraca była ogromnym zaszczytem. Wielki żal. Jeszcze kilka tygodni przed śmiercią Jadwiga Jankowska-Cieślak występowała na scenie warszawskiego Teatru Gudejko w spektaklu Przebłyski w reżyserii Agaty Dudy-Gracz, gdzie partnerowała Danielowi Olbrychskiemu.
Na krótko przed jej odejściem, zaledwie tydzień wcześniej, odwołano zaplanowany spektakl, informując widzów o chorobie aktorki. Aktorka miała siedemdziesiąt cztery lata.